Otwarcie nowych sal w Zespole Szkół Specjalnych przy ulicy Świętej Barbary poprzedził świąteczny występ dzieci. Zainteresowanie było spore. Potem nastąpiło otwarcie dwóch pięknych sal.
Nie są to zwykłe sale, sala do terapii integracji sensorycznej i sala doświadczania świata. Jesteśmy na początku drogi tworzenia tych dwóch nowych sal, bo te zajęcia odbywały się też w innych naszych pomieszczeniach, natomiast chcieliśmy wydzielić specjalnie. Ale dlaczego? Dlatego, że coraz więcej dzieci ma różne problemy i jednak te zajęcia indywidualne są bardzo bardziej efektywne i staraliśmy się też dostosować do problemów i trudności, które dzieci nasze mają. Dlatego poszukiwanie kolejnych rozwiązań, bądź to aranżacyjnych, jeżeli chodzi o wyposażenie sali, a też i nowych metod, którymi pracujemy w szkole, no jest takie nieustanne i ciągle dążymy do tego, żeby oferta naszej szkoły była bardzo szeroka.
Urządzenia osobiście sprawdził między innymi dyrektor liceum Traugutta. Salon do wyciszenia zawładnęli już niepodzielnie sami uczniowie.
Nie ukrywam, że są to drogie urządzenia, natomiast no, cieszy się to ogromną popularnością. Wiemy wszyscy, świat pędzi do przodu, jesteśmy w takim pędzie i też tu lekcje kolejne, różne konkursy, projekty. A to jest miejsce, w którym możemy się na chwilę zatrzymać, zastanowić. To też jest miejsce do tego, żeby porozmawiać z kimś w odosobnieniu. Także jeżeli ona się, ona się pojawiła, dzieci są bardzo zainteresowane i chcą tam być.
Przy okazji zbliżających się świąt naczelnik Wydziału Edukacji spotkał się na chwilę z rodzicami i dziećmi tej placówki, aby osobiście złożyć życzenia wielkanocne.
Życzę Wam siły, wytrwałości i wszystkiego co, do, co najlepsze i oczywiście uśmiechów dla wszystkich Państwa.